Na 3 miesiące do aresztu trafił 24-letni mężczyzna podejrzany o rozbój z użyciem noża. Według informacji policji sprawca zagroził użyciem noża zaledwie 15-letniemu chłopcu, który w niedzielne popołudnie przemierzał centrum Suwałk. Z ustaleń mundurowych wynika, że 24-latek używając noża zmusił nastolatka do oddania saszetki, jaką ten miał przy sobie. W saszetce znajdowały się tylko dwie rzeczy – klucze i telefon. Sprawca po napadzie szybko zbiegł, ale policjantom sprawnie udało się ustalić jego tożsamość. Został zatrzymany, po czym usłyszał zarzut dotyczący rozboju z użyciem noża. Materiał dowodowy pozwolił na złożenie wniosku o zastosowanie wobec sprawcy sankcji w postaci 3-miesięcznego aresztu tymczasowego. Sąd pozytywnie odniósł się do tego oczekiwania śledczych. To jednak dopiero początek kłopotów. Za rozbój z użyciem noża kodeks karny przewiduje poważną karę. Przy najsurowszym możliwym wyroku młody dziś napastnik mógłby opuścić celę dopiero w połowie piątej dekady życia, bo kodeksowy wymiar kary to nawet 20 lat pozbawienia wolności.